Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj dalej Księga Jonasza. Wczoraj mówiłem o znaku Jonasza, o tym, co się faktycznie wydarzyło w Wielkiej Rybie. Natomiast chciałbym dzisiaj spojrzeć na to, co się wydarzyło w takiej duchowej perspektywie, dlatego że wiemy, że cokolwiek się wydarzyło w tej rybie, jakby sednem było to, że Jonasz ciągle mógł się modlić. Oczywiście jest to jakaś forma podsumowania jego modlitwy. Swoją drogą, no, wnętrze Wielkiej Ryby to jest forma jakichś zaświatów zawsze. Już tak jakby nie patrzeć na to. Ale właśnie, jakie treści się pojawiają w tej modlitwie? I w ogóle, jakby abstrahując od tych treści, myślę, że w jakimś sensie zawsze <clears throat> zmiana narracji w inny gatunek literacki, czyli w modlitwę, podpowiada nam, że tu dzieje się coś szczególnego. Tak? Jeśli mamy takie zmiany, to one zazwyczaj sygnalizują nam jakiś moment ważny, jakiś moment zwrotu, jakiś moment, który przez tą zmianę gatunku właśnie nam podpowiada, że tu się dzieje coś wyjątkowego, szczególnego. I w jakimś sensie no, tu się dzieje coś, oczywiście w Jonaszu. Aczkolwiek właśnie pytanie, co się dzieje. I to jest cały taki dosyć jeden z ciekawszych tematów, kiedy patrzymy na Księgę Jonasza. Mianowicie, co się tak naprawdę dokonuje w sercu Jonasza? Jak możemy tą zmianę opisać? I dodam, że bardzo często właśnie, o tym już mówiłem, kiedy mówiłem o strukturze, to się jakby domniemuje, że on tutaj po prostu przychodzi do Boga, wyznaje swoje grzechy i potulnie idzie i robi to, co Bóg mu każe, co wskazuje trzeci rozdział, ale czemu przeczy rozdział czwarty. I w związku z tym, kiedy patrzymy na ten trzeci rozdział, myślę, że pamiętając właśnie o tym rozdziale czwartym, powinniśmy w jakiś sposób bardziej krytycznie wobec uczuć Jonasza i postaw Jonasza w jego sercu spojrzeć na tą modlitwę, bo to jest Jonasz, którego spotkamy nie tylko w trzecim rozdziale, ale również w czwartym. Ja przypomnę, że w czwartym jest zagniewany, jest człowiekiem, który jest niepogodzony z okazywaniem łaski. A więc co się tak naprawdę dzieje tutaj w tym brzuchu ryby?
Trzeci werset. Wzywałem Pana w mojej niedoli i odpowiedział mi z głębi krainy umarłych, wołałem o pomoc i wysłuchał mojego głosu. No to jest pewna, można powiedzieć, wdzięczność za to, że można się modlić, tak? Z perspektywy eschatologii Starego Testamentu nie jest takie oczywiste, co tam można, a czego nie można w krainie umarłych robić. No tutaj generalnie Jonasz się cieszy, że ma taką zdolność, ma ciągle taką łaskę, że może się modlić. Wrzucił mnie na głębie pośród morza, porwał mnie wir, wszystkie twoje bałwany i fale przeszły nade mną. No to jakieś poczucie sądu, bez wyrzutu, bez jakiegoś takiego dzisiejszego marudzenia, że dlaczego, dlaczego, po prostu stwierdza fakt. Doświadczam Bożego Sądu. Już pomyślałem, jestem wygnany sprzed Twoich oczu, jakże będę mógł jeszcze spojrzeć na Twój święty przybytek. Bardzo ciekawe. W ogóle ciekawe jest to, że ten święty przybytek się pojawia w kontekście Północnego Królestwa, co pokazuje, że nawet w Północnym Królestwie przybytek Boży był pragnieniem ludzi pobożnych, co jest ciekawą konstatacją samą w sobie. Jak patrzy Jonasz na swoje życie? Jestem wygnany sprzed Twoich oczu. I czego mu żal? No, żal mu tego, że nie będzie mógł uczestniczyć w uwielbieniu, ale konkretnie w uwielbieniu w przybytku Bożym. Czyli tak naprawdę co się budzi w jego sercu? Żal za, właśnie, i to też zwróćcie uwagę, nie za zwykłym życiem tylko, ale żal za tym, że nie będzie mógł, no widać kochał, my byśmy powiedzieli, kochał Kościół. Kochał Kościół, kochał nabożeństwo, kochał to, w jaki sposób wielbił Boga. Te formy, można powiedzieć, pieśni, no to wszystko, co Bóg daje do tego, jako pewną formę do tego, żeby Go chwalić i czcić. I on za tym tęskni. I zwróćcie uwagę, że jakby ta tęsknota, ale to jest tęsknota za tym, co ukochał w swoim życiu, co oczywiście jest od Boga, ale co, no właśnie, ale co jest powiązane z jego narodem, z jego krajem, niekoniecznie z tym, do czego Bóg go powołał. Wody sięgałem już aż do gardła, ogarnęło mnie to pielisko, sitowie wiło się koło mojej głowy. To bardzo nieprzyjemne skojarzenia to budzi we mnie. Wyobraźcie sobie, że wam się, oczywiście musielibyście mieć większe włosy niż ja, Że wam się włosy gdzieś wokół z sitowiem pomieszały wokół głowy. To jest jakaś taka, nie wiem. Kojarzy mi się to z... No, przebywanie w brzuchu wielkiej ryby nie należy do najciekawszych doświadczeń w skrócie i ewidentnie ten werset jakoś o tym mówi, że on doświadcza grozy. Doświadcza grozy, doświadcza tego, że to jest straszne miejsce, złe miejsce, przerażające miejsce. No tak jakbyście łapali, nie wiem, wody sięgnęły mi aż do gardła. To wyobraźcie sobie, że łapiecie powietrze. To nie jest fajne. To jest walka o życie, ale gdzieś w tej walce o życie on ciągle żyje, on ciągle ma świadomość. Wstąpiłem do stóp gór, zawory ziemi na zawsze się zamknęły. Bardzo ciekawe stwierdzenie. To znaczy, że gdzieś przynajmniej w swojej świadomości, a może i biologiczności, nie wiem, on jakby wiedział, że to koniec. On już wie, że jest po drugiej stronie. Zawory ziemi na zawsze się zamknęły. Lecz Ty wydobyłeś z przepaści moje życie, Panie Boże mój. Gdy ustawało we mnie życie, wspomniałem na Pana i tak doszła moja modlitwa do Ciebie, do Twojego świętego przybytku. Zwróćcie uwagę, znowu pojawia się temat przybytku, pojawia się tego, że on jakby ma świadomość, że jednak jego modlitwa dociera do jego Boga. I tu coś się pojawia. No, ustawało we mnie życie, wspomniałem na Pana i jakby on odnajduje jakąś nadzieję w tym wszystkim, co się jego dzieje. No, ciężko tak naprawdę powiedzieć, jaka to jest nadzieja, ale jest to jakieś doświadczenie łaski, jest to jakieś doświadczenie tego, że coś się może odmienić jeszcze. Czy jest to upamiętanie, czy jest to takie całkowite zawierzenie Bogu? Nie, nie sądzę, że jest. Ale myślę sobie, że jest to takie poczucie, że Boża łaska nie zginęła, że tu, gdzie jestem, Boża łaska ciągle mnie dosięga, ciągle jest przy mnie, ciągle jest ze mną. Ci, którzy trzymają się marnych bożyszczy, opuszczają swojego miłościwego. Lecz ja pragnę Ci złożyć ofiarę z głośnym dziękczynieniem. Spełnię, co ślubowałem, u Pana jest wybawienie. No właśnie, tutaj już się pojawia pewna decyzja, taka jednoznaczna, wykrystalizowana. On mówi, inni bogowie nie są tacy jak Ty, Ty jesteś prawdziwym Bogiem. Ja złożę Ci ofiarę z głośnym dziękczynieniem, będę Ci dziękował za to, co zrobiłeś. Spełnię, co ślubowałem. Pytanie, co ślubował. No tak naprawdę do końca nie wiemy, do czego się, znaczy, co ślubował. No nie ślubował wierności, bo uciekł, tak? Chyba że się odwołuje do jakiejś swojej wewnętrznej decyzji wcześniejszej, że będzie posłuszny Bogu. No byśmy mogli dzisiaj powiedzieć do chrztu. U Pana jest wybawienie. I No w jakimś sensie jest to jego posłuszeństwo. Znaczy jest to to, że on stwierdza, że on jednak dziękuje Bogu, że jakoś jednak widzi, że On jest Bogiem i że chce okazywać Mu posłuszeństwo. I myślę, że to jest chyba maksimum, co możemy o nim powiedzieć na tym etapie. I widzimy, że Pan wtedy rozkazał rybie, a ta wypluła Jonasza na ląd. Czego się uczymy? Myślę, że uczymy się tego, że może modlitwa zmienia. Że modlitwa zmienia. Taka prosta, prosta rzecz. Czasami modlitwa zmienia przez miejsce, w którym jesteśmy. Czasami modlitwa zmienia przez przykre doświadczenia, przez które przechodzimy. I to z takiego zajadłego proroka, upartego, krnąbrnego, w proroka, który jednak kruszy swoje serce i który jednak wyznaje przed Bogiem, że Ty jesteś łaskawy. I ja widzę, że tak nie powinienem zrobić. Myślę, że to jest ciekawa modlitwa, bo to jest naprawdę taki człowiek twardy, ale jednak do takiego miejsca dochodzi. Myślę, że może być to dla nas pewnym wyzwaniem, żeby pomodlić się: Boże, jeśli muszę przejść przez rybę, daj mi przejść przez moją rybę, zmień mnie, ukształtuj mnie, niech wyznam coś podobnego. To oczywiście proces trwa dalej, ale na pewno jest już w tym momencie Jonasz gdzie indziej. Panie, dziękujemy Ci za przykład Jonasza. Daj nam, Panie, przeżywać nasze chwile przemiany. Może nie aż tak drastyczne, ale Panie, zmieniaj nas i kształtuj i dopasowuj do Twojego serca. Z Bogiem i do zobaczenia.